Witam Państwa, dzień dobry, zapraszam na kolejny odcinek pod tytułem Paliwo nuklearne przyszłości produkowane jest w Rosji. Materiał 16 sierpnia 2024 rok. Serdecznie zapraszam na kolejny odcinek i zaczynam. Nowosybirskie Zakłady Koncentratów Chemicznych NCCP, część działu paliw TVEL firmy Rosatom wyprodukowały próbki TVS-5. Są to kasety paliwowe piątej generacji do reaktorów jądrowych, które można montować w pełni automatycznie, bez interwencji człowieka. Spawanie, zrobotyzowane ramy zespołu paliwowe, foto i tak dalej, Rosatom. Wcześniej Rosatom informował o rozwoju TVS-5, zauważając, że cechy konstrukcyjne nowych kaset umożliwiają zorganizowanie całkowicie bezzałogowego, automatycznego montażu paliwa z plutonem i jego obsługę w elektrowniach jądrowych. Nowe zespoły paliwowe przeszły już pełen zakres testów przedreaktorowych, mogą być stosowane w reaktorach typu WWER 1000 i WWR 1200, jakie pracują we współczesnych rosyjskich elektrowniach jądrowych. To by było wszystko. Dziękuję Państwu za uwagę i do zo.